A M and you haven't said a word to me. Mm. Silent treatment is
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. U nas dzisiaj przepiękna pogoda. Ja, słuchajcie, wybieram się na paznokcie. Już nie mogę się doczekać yy, i mam dzisiaj koncepcję i też mam nadzieję, że koncepcja mi się po drodze nie zmieni. Stawiam na neon, bardzo dawno nie miałam neonu. Ostatnio miałam cały czas takie spokojne kolory, a że ciepło, przyjemnie, e, no to stawiam na neon. Myślę o takim motorek. Myślę o takim, słuchajcie, różowym neonowym albo pomarańczowym, coś soczystego, letniego, także zabieram Was ze sobą. Ja dziś mam dżinsy i taką oto koszulkę. Ona chyba jest z H i M albo z New Looka, nie jestem pewna, później jak sprawdzę, to Wam powiem, dlatego że bardzo, bardzo często pytacie mnie, co, skąd mam, szczególnie na Instagramie, więc będę Wam e, po prostu wspominać. No i moja P-literka, z którą się nie rozstaję, jest przepiękna. Dobra, zabieram Was ze sobą, bo zaraz się rozpłynę. <laughs>
over, just say it out loud.
Kochani, kochani, ja właśnie wyszłam, zobaczcie, no zaszalałam po prostu, w sumie nie wiem, gdzie mam tutaj stanąć, bo wszędzie świeci słońce, także zobaczcie, jakie piękne neony, tak jak Wam mówiłam, byłam zdecydowana, że to ma być neon, więc jest neon. Ola spisała się jak zwykle, no super świetnie, także zobaczcie, no prawdziwe wakacje, słuchajcie, prawdziwe wakacje, tak się fajnie świecą, błyszczą, że z daleka mnie już będzie widać i mam ze sobą wodę. I dzisiaj niezbyt dobrze mi to idzie, także muszę troszeczkę zagęścić ruchy i pić, pić więcej wody. Czekam już na Krzyśka, zaraz będzie. E, I tu jest Orlen obok i już z Olą właśnie rozmawiałam, że chyba muszę się napić kawy. No dobra, jesteśmy już na stacji Orlen, to dosłownie, słuchajcie, myślałam, że sama wezmę kawę, bo przy samym salonie to jest stacja Orlen, nasz piękny kościół Świętego Rocha. E, ale podjechał akurat Krzysiek, więc zatankujemy od razu i weźmiemy kawkę. No. Także nasz kochany, piękny Białystok. To pokażę Wam jeszcze pazury. No mega sztos. Mega, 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 mega. No dobra, jest i kawa, jest i Krzysiek.
Cześć, cześć, jestem, jestem, jestem z kawą.
Hejka. A, a ty nie pije kaszki, nie pijesz kawki?
Nie, ja w pracy miałem chyba trzy, więc wystarczy.
Tak, no ja dzisiaj tylko jedną wypiłam. Dobra, czekajcie, zamknę drzwi. Postawię tutaj. O, i lecimy. Dobra, wróciliśmy właśnie do domu i słuchajcie, dzisiaj zapowiadali cały czas, że będą burze i nie było. Natomiast myślę, że to może się stać lada moment, dlatego że jest bardzo duszno. Zrobiło się już y, ciemno, na przykład w sypialni. Ostatnio była taka ogromna burza, że po prostu no, nie chcielibyście mnie wtedy widzieć. E, także robimy dzieciom zaraz jakieś jedzonko. E, Nelcia zaraz do kąpieli. Fajnie spędzili czas dzisiaj z dziadkami, jak Krzysiek był w pracy, a ja jak byłam na paznokciach.
E, także no ja bardzo lubię, jak moi rodzice są z dziećmi, oni też uwielbiają być sam na sam, bo wiecie, jak my jesteśmy, to już nie jest to samo, jak jesteśmy we czwórkę też z moimi rodzicami, a jak są sami z babcią i z dziadkiem, to uwielbiają. Także podjedzeni są, wybawieni są, więc no bardzo, bardzo mnie to cieszy. Moje piwonie już powolutku padają. Dałam im jeszcze świeżą wodę, ale no już tak powoli zaczynają opadać. Mega dużo pytań ostatnio było o moją marynarkę. W ogóle cały czas, tak jak Wam mówiłam na początku tego vloga, pytacie, co skąd jest. Ta marynarka to jest marynarka z Primarka, kupiłam ją dwa lata temu, jeszcze jak byli, byłyśmy razem z mamą na takim babskim wypadzie, także ona jest z Primarka. A to są... Nelcia, <laughs> ty nie możesz tutaj, prawda? Bo tutaj jest zejście i Nelcia zawsze tutaj przychodzi i stoi i chodzi z lakierami do paznokci. Nie, stoimy tutaj, Mysia. Stoimy, tak, nie idziemy dalej. Tak. <laughs> No, a to jest body, słuchaj, słuchajcie, jest body i to body jest z ASOS. To nie jest koszulka, to jest body z ASOS i ostatnia też koszulka, którą Wam ostatnio pokazywałam we vlogu, to jest koszulka z Mohito. O. A ta, którą mam dzisiaj na sobie, to jest H i M. Dobra, uciekam do Nelci, bo ona chce tutaj do mnie przyjść. Mała modelka się interesuje lakierami, ubraniami, chyba jak każda dziewczynka. No i tak jak mówiłam, tak też się stało. Właśnie kładliśmy Nel spać i słuchajcie, tak wiało, tak błyskało. Ale fajnie, takie świeże powietrze będzie, bo naprawdę już była duchota. I tylko spójrzcie na parasol, jaki jest wytrzymały, no żeby teraz tylko nie y, przesądzić o jego losie, ale wytrzymał już kilka takich naprawdę zdrowych burz, wiatrów, także jest okej. No dobra, kochani, Leoś właśnie oglądał siostry, ale mówi, że się skończyły. I je kolację, makaron z serem, a ja dzisiaj na kolację mam em, taki plan, żeby zrobić te łódeczki z sałaty z azjatyckim kurczakiem. No zobaczymy, bo nie mam chyba octu ryżowego, a mam ocet jabłkowy, także troszeczkę tutaj pozmieniam, ale mam ochotę na taką właśnie lekką kolację dzisiaj. Poczęstuję mamę, Krzyśka i tak sobie zjemy. Tato pewnie też spróbuje, więc zabieram się za kolację. Lili, słuchajcie, cały czas sapie, bo jest jej bardzo, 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 bardzo gorąco e, i się wcale jej nie dziwię, biedna, trochę się męczy. Mm, ja zaraz się też przebieram, pewnie zmyję sobie makijaż. No krem C C sprawdza się świetnie, mówiłam wam chyba na Insta Stories, na vlogu wam nie mówiłam, ale mam ten krem C C z Chanel, świetny. Dobra, pokażę wam, słuchajcie, właśnie o ten krem mi chodziło. Um, to jest krem C C z S P F pięćdziesiąt, ja wam pokazywałam dzisiaj na Insta Stories, ale tutaj wam o nim nie mówiłam, no po prostu rewelacja. E, bardzo fajne krycie, także jest coś na tej buzi. E, no i super, super, naprawdę mega się z niego cieszę. Także sprawdził się dzisiaj idealnie. Damy sobie jeszcze masło orzechowe i muszę Wam powiedzieć, że ja uwielbiam właśnie takie sosy na bazie masła orzechowego, miodu i sosu sojowego. Petarda. Także dodajemy masło orzechowe. No dobra, słuchajcie, okazało się, że nie mam tylko papryczki chili, mam olej sezamowy i mam E, ocet ryżowy, także super, zobaczcie. A jakbyście nie mieli octu ryżowego, możecie dodać biały ocet winny. Dobra, kochani, pierwszy talerz mam już gotowy, słuchajcie. Jeszcze tylko zbiegnę szybko do ogrodu po e, świeży szczypiorek. Także tak to tutaj wygląda. Ja nie dodałam tylko orzechów nerkowca, tak mam wszystko. Sezam, także jeszcze tutaj dodamy świeży szczypiorek. I jeszcze jeden taki talerz, myślę, że spokojnie mi wyjdzie. Kochani, kochani, stwierdziłam, że jeszcze Wam nagram. E, dzisiaj lecimy z, się wykąpać z mamą. Jest przepiękna pogoda, gorąco. Nel ma właśnie drzemkę, Leoś gra tutaj w piłę, więc stwierdziłam, że trzeba się orzeźwić.
It's over, just say it out loud. Say those words, go ahead, just shout it out.
Kochani, kochani, u mnie tutaj się tworzą mm, takie warstwowe sałatki. Robię je w Thermomixie. Warstwowa sałatka w słoiku i do tego mam tutaj taki sos, koperek, pietruszka, jogurt naturalny, ale patrzcie, jak to fajnie wygląda. Zakręcamy, wstawiamy do lodówki i tak naprawdę jeszcze tutaj na górę pójdzie sałata masłowa albo lodowa, rozdrobniona i na górę sos. I później, słuchajcie, to wszystko sobie zamykamy. O, czekajcie. I wstawiamy do lodówki, kiedy mamy ochotę, porę lunchu, kolację, to sobie zajadamy. Fajna opcja do zabrania gdzieś ze sobą. Tu mamy rozdrobnione ogórki konserwowe, kukurydza, pomidor, kurczak szarpany. Taki oto, proszę bardzo. Pójdzie jeszcze, tak jak mówiłam, sałata i sosik.
It's over, if it's over. Do you remember when we went to Paris in July? Got stuck out in the rain, but we danced around and did.
Kochani, kochani, dzisiaj Krzysiek wybrał trasę rowerową. Ostatnio Wam nic z rowerów nie nagrywałam, bo i nie jeździłyśmy, bo było brzydko. E, później nie wzięłam ze sobą aparatu, później jakieś deszcze, burze. I Krzysiek dzisiaj wybrał taką trasę z drugiej strony Jazu, przy samej rzece. Jest mama, jestem ja, proszę bardzo, mama, Krzysiek, ja. E, tato został z Leosiem, z kamerką, bo Nelcia już śpi, jest dziewiętnasta. Gorąco, pełno komarków, owadów, także lecimy. Kochani, kochani, ja wiedziałam, że z Krzyśkiem to nie będzie tak łatwo. Wyprowadził nas gdzieś, to będzie rekord naszej trasy. Tak mi się wydaje. Byliśmy i w lesie, i przy rzece, i w polu. Aktualnie jesteśmy już na drodze przy rzece do domku.
Już mamy dwanaście kilometrów.
Także słuchajcie, ma, jesteśmy już przy drodze, przy rzece, przy naszym domu, także już nam niedużo <laughs> zostało, ale powiem wam, że przebojów dzisiaj mieliśmy co niemiara, ale zobaczcie, jak jest pięknie. I tam prosto do końca będzie jaz, skręt i do domu.
But we danced around and didn't mind it. So young and reckless, baby, you and I fit just like a glove, but I guess that's over now. We've been laying here since four A M and you haven't said a word to me. Mm. Silent treatment, is this what it feels like when your heart is aching, when it bleeds? If it's over.